Danuta Gellnerowa, Dorota Gelner, Dzieci czwórka i laurka. Miała mama dzieci czwórkę, synków trzech i jedną córkę. Właśnie z łóżka wstała córka i wrzasnęła. Jest nas czwórka, cztery głowy i co z tego, kiedy pamięć do niczego? Kalendarze cztery mamy, a w nich co? W nich święto mamy. Święto mamy, święto mamy, ale co my mamie damy? Zawołała cała czwórka. Tu potrzebna jest laurka. Tylko jedna? Lepiej cztery. Bierzmy kredki i papiery. Tańczą kredki i bibułki, zeskakują farby z półki, pędzle tańczą jak szalone, kolorowo z każdej strony. Już gotowe są laurki, te od synków, ta od córki, ta w serduszka, tamte w kwiatki, pełne życzeń na Dzień Matki. Już stanęły dzieci w rzędzie, kto życzenia składać będzie? Wszyscy razem, wszyscy naraz, cała czwórka i to zaraz. Jaki z tej historii wniosek? Taki, a nie inny, że do kalendarza dzieci zaglądać powinny, bo kalendarz nie ma kłopotów z pamięcią i o święcie taty też przypomni z chęcią.